No i co, kurwa? A będowskie rury? Do zera, co? Kurwa. Wyzywaj. Pisior nie padnie.
Pasławiak, ja lecę.
No siema.
Ty tam masz wszystko jak co? Trzecia torba.
Ta. Aha, leć.
No to siema. Siema.
Bijcie tego inserta.
Dobra, zabij. Podwójne.
Nowa era.
A Lord niech wyzywa ciągle, żeby pisior nie padł.
User disconnected from your channel.
Pisior jest w dobrej formie.
Od razu mówiłem. Od razu mówiłem na łowców, nie?
Dobra, klon ten dostał. Bijcie go. F. Filaron, dobra. O kurwa, kontra. Nie no, nie dobije chyba. Dwie tury ma pod rząd.
Może zabić.
Nie no, dwa na wyzyw jest. Nie dobije. No i co, będziki?
Od nowa.
Do zera. No on się leknie, kurwa, falę da. O. No i co, do zera najebani.
Nagrywałeś?
Topazin, ta. Do zera, do zera ustaweczka, proszę bardzo. Pozdrawiam Semper Invicta.
Co to jest?